Mój drogi przyjacielu, to nie jest przypadek, że natrafiłeś właśnie na te słowa. Jeśli czytasz je w godzinach pomiędzy 3 a 5 nad ranem, musisz wiedzieć, że niebo od dawna czekało na tę chwilę. Są pory, kiedy świat pogrążony jest we śnie, ale są też szczególne godziny święte, przeznaczone na spotkanie z Bogiem, kiedy Ojciec zbliża się do człowieka, kiedy Jezus modli się za swoje dzieci, a Duch Święty w ciszy szepcze do serca. To czas, w którym zasłony między światem widzialnym i niewidzialnym stają się cienkie, a dusza, która odważy się powstać z wiary i modlitwy, wchodzi w przestrzeń pełną łaski i cudów. To nie są zwykłe godziny poranka, to chwile zapisane w Bożym planie. Wtedy otwierają się drzwi miłosierdzia, wypowiadane modlitwy nabierają niezwykłej mocy, a w sercu człowieka zapisują się wskazówki płynące prosto z nieba. O 3 nad ranem milkną odgłosy świata. O 4 niebo pochyla się bliżej ziemi. O 5 bramy łaski otwierają się szeroko, a ciemność drży, bo wie, że modlący się wierzący jest silniejszy niż armia śpiąca w nieświadomości. Pismo Święte pełne jest ukrytych znaków i proroczych godzin, które nie przypadkiem pojawiają się właśnie w tych momentach. Psalm 119 i 62 setne mówi: o północy wstaję, by Ci dziękować za sprawiedliwe wyroki Twoje. A Ewangelia według Marka przypomina nam, że sam Jezus, jeszcze przed świtem, wychodził na miejsce odosobnione, aby się modlić. Ten czas nie jest przeznaczony dla każdego. To godziny dla tych, którzy rozumieją, że nie zawsze należy czekać, aż miłosierdzie samo nas odnajdzie, czasami trzeba je wyjść naprzeciw. W tych chwilach toczą się ciche walki duchowe, zrywane są niewidzialne łańcuchy, a ci, którzy powstają, by wołać do Boga przed wschodem słońca, stają się świadkami cudów i przełomów, o których inni dowiadują się dopiero później. To właśnie wtedy, Panie, proszę, abyś już teraz uwolnił aniołów, którzy służą Twojej woli, i abyś posłał ich do drzwi, przez które będę musiał przejść. Niech idą przede mną i przygotowują ścieżki, które prowadzą do Twojego planu. Niech walczą w niewidzialnym świecie na moją korzyść. Niech strzegą bram mojego życia i wszystkiego, co zostało mi powierzone. Ogłaszam nad tym porankiem, że miłosierdzie będzie mnie prowadzić, cuda będą mnie śledzić, łaska otoczy mnie niczym osłona, a mądrość stanie się moim przewodnikiem. W imię Jezusa anuluję każde demoniczne zakłócenie, niszczę wszelkie wypowiedziane słowa czarów i odwracam każde przekleństwo rzucone na moje życie. Wyrywam z korzeni wszelkie ukryte sidła i obalam każde kłamstwo, które zostało skierowane przeciwko mnie. Ogłaszam, że ten dzień będzie dniem, w którym pójdę w przeznaczeniu nieba nie własną siłą, lecz mocą Twojego ducha. Wierzę, że kiedy modlę się, Ty słyszysz. Kiedy wypowiadam słowa, aniołowie już działają. Kiedy czekam, Ty pracujesz dla mojego dobra.
Ojcze, powierzam Ci każdy ciężar mojego serca, składam u Twoich stóp każdą troskę, każdy lęk, każdą wątpliwość i każdy ból, którego nie umiem wyrazić. Ty znasz to, czego nie potrafię wypowiedzieć, rozumiesz to, czego nie mogę opisać. Niech Twój duch stawia się za mną jękami niewysłowionymi, a Twoja łaska niech przemawia w moim imieniu. Dziś przyjmuję Twoje miłosierdzie, obejmuję Twoje cuda i wchodzę w ten nowy dzień krocząc wiarą. Wiem, że jestem okryty Twoją ochroną, powołany i wybrany, aby pełnić Twoją wolę. Podnoszę się z ufnością, wiedząc, że jutro poranku znów spotkam się z Tobą w godzinach ciszy, między 3 a 5, bo jesteś wierny i nigdy nie zawodzisz. Oświadczam, że mój umysł pozostaje czujny, moje uszy są otwarte na głos prawdy, moje serce jest podatne i gotowe przyjąć miłość, a moje ręce są przygotowane do działania. Moja wiara unosi się wyżej z każdym oddechem. To nie jest zwykły dzień, to dzień, który Pan ukształtował i w nim odnajduję radość. Będę chodził w mocy, będę mówił ze zrozumieniem, będę niósł pokój wszędzie, dokąd pójdę. Ogłaszam odwagę duchową i pewność w moim wnętrzu. Nie lękam się głosić prawdy, nie cofam się przed krokiem wiary, nie zrażają mnie zamknięte drzwi, zapukam ponownie. Nie paraliżuje mnie sprzeciw, stanę jeszcze raz. Nie przeraża mnie bitwa, zwyciężę na nowo. Ten, który mieszka we mnie, jest większy niż ten, który rządzi światem. Nie ma miejsca na strach, na wstyd ani na ograniczenia. Jestem namaszczony i ustawiony we właściwym miejscu. Jestem przygotowany i gotowy. Wchodzę w ten dzień, mając wiarę jako fundament, krew Jezusa jako sztandar, Słowo Boże jako oręż, a Ducha Świętego jako doradcę i towarzysza. Ogłaszam, że nic dziś nie będzie niemożliwe, bo Bóg idzie ze mną, a jeśli On jest po mojej stronie, nikt nie może stanąć przeciwko mnie. Przychodzę nie tylko w mojej własnej potrzebie, lecz jako wstawiennik i głos dla tych, którzy nie wiedzą, jak się modlić, którzy utracili nadzieję lub którzy zapomnieli, że są słyszani. Staję w szczelinie dla mojej rodziny, dla tych, którzy odeszli od wiary, dla tych, którzy w ciszy walczą z nałogiem, dla tych, którzy noszą w sercu gniew z powodu straty. Modlę się także za przyjaciół, którzy noszą uśmiech, a kryją ból, których ciała są chore, których serca zostały złamane, których wiara ledwo się trzyma. Panie, otocz ich miłosierdziem, bądź blisko złamanych serc, przemów pokojem do niespokojnych umysłów, otwórz drzwi tam, gdzie inni je zamknęli. Proszę o ratunek dla zagubionych, o wybawienie więźniów, o podniesienie z dna tych, których życie zgasło samotności. Niech uzdrowienie spłynie na zdesperowanych, niech więzy zostaną zerwane, a nadzieja rozkwitnie tam, gdzie panowała ciemność. Wołam także o przyszłe pokolenia, o dzieci, które już mam, o te, które nadejdą i o te, których nigdy nie zobaczę, ale które doświadczą owoców mojej wiary.
Niech nie zniewolą ich żadne nałogi, niech nie upadną przed bożkami, niech nigdy nie zagubią swojego celu. Niech noszą podwójne namaszczenie, podwójną siłę i podwójną jasność. Każde dziedziczne przekleństwo niech zostanie złamane, każdy grzeszny wzorzec wyrwany z korzeni. Niech krew Jezusa okrywa ich imiona, a moje modlitwy staną się ich duchowym dziedzictwem. Ogłaszam, że nikt z mojego rodu nie odejdzie przed swoim czasem, że żadna dusza nie zostanie utracona dla ciemności, że każdy plan Boży zostanie wypełniony. Modlę się za Kościół, aby rany zostały uzdrowione, aby suche kości znów ożyły, aby podziały ucichły. Niech powstanie odważne pokolenie wierzących, które boi się jedynie Boga. Niech kazalnice płoną prawdą, uwielbienie nabierze mocy, prorocy znów przemówią, a pasterze nauczą się kochać bez granic. Modlę się za narody od Afryki po Azję, od wysp po miasta, od dżungli po pałace. Panie, ześlij przebudzenie, obnaż niesprawiedliwość, zakończ przelewanie niewinnej krwi i uzdrów ziemię. Prosimy Cię, Panie, aby Twoja obecność ogarnęła całą naszą istotę jak światło, które rozprasza noc. Niech Twoja dłoń, pełna mocy i miłosierdzia, dotknie każdego miejsca w naszym ciele, które jest chore, osłabione lub zranione. Niech Twoje uzdrowienie obejmie nasze serca, które noszą sobie ukryte rany, umysły pełne trosk i dusze zmęczone ciężarem codzienności. Spraw, aby każdy oddech, który bierzemy, był przesiąknięty Twoją łaską, a każda kropla krwi w naszych żyłach niosła życie, które pochodzi od Ciebie. Ty jesteś lekarzem duszy i ciała, tym, który przewyższa wszelką ludzką wiedzę i mądrość. Gdzie człowiek nie widzi już nadziei, tam Ty otwierasz nowe drzwi. Gdzie lekarze rozkładają ręce, tam Twoje słowo powołuje życie na nowo. Niech każde słowo diagnozy, które wzbudza lęk, zostanie przyćmione Twoją obietnicą, że nic nie jest dla Ciebie niemożliwe. W Twoim imieniu ogłaszamy, że choroba nie ma ostatniego słowa, a cierpienie nie ma mocy zatrzymać planów, które masz dla nas. Niech Twoje miłosierdzie spłynie jak niekończący się deszcz na suche ziemię naszych dusz. Niech Twoje światło dotknie nawet tych miejsc w nas, które ukrywamy ze wstydu lub bólu, i przyniesie tam życie i odnowę. Każda rana, zarówno widoczna, jak i ukryta, niech zostanie zanurzona w Twojej miłości. Niech Twój Duch Święty powieje jak uzdrawiający wiatr, który usuwa cień lęku, niepokoju i rozpaczy. Ulecz nasze wspomnienia, które stały się ciężarem, ulecz nasze emocje, które są rozdarte i ulecz nasze relacje, które zostały zerwane.
Bo prawdziwe uzdrowienie obejmuje nie tylko ciało, ale także ducha i duszę. Niech Twoja obecność przyniesie pokój w miejsca, gdzie była wojna, jedność tam, gdzie była niezgoda i nadzieję tam, gdzie panowała pustka. Podnosimy do Ciebie także tych, którzy się nami opiekują, lekarzy, pielęgniarki, terapeutów i wszystkich, którzy poświęcają swoje życie, by nieść ulgę cierpiącym. Pobłogosław ich ręce, aby stały się narzędziami Twojej łaski. Napełnij ich umysły mądrością i cierpliwością, a ich serca współczuciem, które pochodzi od Ciebie. Niech będą jak światło w ciemności dla tych, którzy szukają nadziei. A kiedy czujemy się słabi, Panie, daj nam siłę, by nie poddawać się rozpaczy. Naucz nas ufać, że nawet w najciemniejszych chwilach jesteś przy nas, walczysz za nas i niesiesz nas, gdy sami nie mamy już siły iść dalej. Każde doświadczenie bólu niech stanie się świadectwem zwycięstwa dzięki Twojej obecności. Każda łza, którą wylewamy, niech stanie się modlitwą, a każda chwila ciszy miejscem, gdzie Ty przemawiasz do naszych serc. Ogłaszamy, że Twoja krew ma moc uzdrowić każdą chorobę, zniszczyć każdy cień ciemności i każdą część naszego życia. Niech Twoja krew stanie się tarczą, która chroni nas przed wszelkim złem, lekarstwem, które koi ból i źródłem siły, która odradza nas na nowo. Jak kobieta, która dotknęła skraju Twojej szaty i natychmiast została uzdrowiona, tak i my wierzymy, że poprzez wiarę w Twoją krew i Twoją obecność możemy doświadczyć pełni uzdrowienia. Panie, niech każdy dzień i każda noc będą przepełnione Twoją łaską. Niech Twój pokój, przewyższający wszelkie ludzkie zrozumienie, strzeże naszych serc i myśli. Niech każdy krok, który podejmujemy, będzie prowadzony Twoją ręką, a każdy moment naszego życia będzie dowodem na to, że jesteś Bogiem cudów, który działa także dziś. Panie, w Twojej świętej obecności i w mocy imienia, które przewyższa każde inne imię, podnoszę do Ciebie całe moje ciało, duszę i ducha. Proszę Cię, aby Twoje uzdrawiające dłonie dotknęły moich nóg, które niosą mnie każdego dnia, a jednak często są zmęczone, obciążone bólem i napięciem. Niech Twoja łaska przepłynie przez każdy mięsień, każdą tkankę, każdy staw i każdą kość, odnawiając ich funkcjonowanie. Niech wróci do nich lekkość, swoboda i energia, aby każdy krok był świadectwem Twojej mocy, a każdy ruch odzwierciedlał cud odnowienia, który dokonujesz we mnie. Niech żaden ból nie zatrzymuje mnie w drodze, niech żaden ciężar nie wiąże mojego ciała, lecz abym chodził z radością, wdzięcznością i pełną wolnością.
Panie, powierzam Ci również mój kręgosłup i całe plecy, które dźwigają ciężar dnia i noszą wewnętrzne napięcia. Proszę, abyś rozciągnął swoje ręce i przywrócił równowagę każdemu kręgowi, każdemu nerwowi, każdej części mojego ciała. Niech Twoja moc uzdrowienia sprawi, że kręgosłup zostanie prosty, a postawa wyprostowana i zdrowa. Niech wszelki ucisk, każda blokada i wszelki ból znikną, a moje ciało stanie się pełne harmonii, swobody i siły. Niech zniknie każde źródło cierpienia, a w jego miejscu zagości Twoja uzdrawiająca obecność. Podnoszę również przed Tobą, Panie, każdy ból i napięcie, które objawia się w mojej głowie. Ty znasz każdy mój ciężar, każdą migrenę, każdą chwilę, w której moje myśli są zamglone i niespokojne. Proszę Cię, aby Twoja łaska oczyściła mój umysł, wygnała każdy chaos i rozproszyła wszelki mrok. Wlej w moje myśli pokój, jasność i skupienie, aby mój umysł mógł w pełni służyć Tobie i aby nic nie przeszkadzało mi w doświadczaniu Twojej radości i obfitości życia. Panie, błagam Cię o całkowite odnowienie mojego zdrowia. Niech Twoje błogosławieństwo dotknie każdego organu, każdego systemu, każdej komórki w moim ciele. Niech Twój Duch Święty tchnie na nowo życie w każdą jego cząstkę. Niech siła popłynie jak rzeka, rozlewając się po moim wnętrzu. Niech energia obudzi moje serce i duszę, a niech uzdrowienie stanie się melodią mojego życia. Z mocą, którą mi dałeś jako swojemu dziecku, powstaję przeciwko wszelkim dolegliwościom, chorobom i cierpieniom, które próbują mnie zniewolić. W Twoim imieniu odrzucam każdy ból, każdą słabość i każdy ciężar. Ogłaszam w wierze, że wszystkie łańcuchy choroby i niemocy są właśnie teraz złamane. Proklamuję, że żadna choroba, żaden ból i żadna ciemność nie mają prawa trwać w moim ciele ani w mojej duszy. Panie, proszę, aby Twoja moc działała we mnie w sposób głęboki i nieodwracalny. Dotknij tego, co złamane, napraw to, co uszkodzone, odbuduj to, co zniszczone i wypełnij mnie pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Niech każdy przewlekły stan, każda ukryta choroba i każde wewnętrzne cierpienie zostaną całkowicie usunięte. Proszę Cię, aby sięgnął do samych korzeni mojego bólu, do miejsc, gdzie zakorzeniły się cierpienia, i wyrwał je raz na zawsze. Ty, Panie Jezu, jesteś większy niż jakakolwiek choroba i silniejszy niż każdy ból. Twoja ręka niesie uzdrowienie tam, gdzie medycyna nie ma już odpowiedzi. Ty dajesz nadzieję tam, gdzie człowiek ją utracił. Ty otwierasz drogę tam, gdzie wydaje się, że jej nie ma. W Twoim imieniu wyrzekam się każdego cierpienia, każdej choroby i każdego ograniczenia, które próbuje zawładnąć moim życiem.
Wyznaję w niezachwianej wierze, że Twoja moc uzdrawiania jest większa niż wszelkie ograniczenia ludzkie. Ty jesteś moim źródłem życia, moim lekarzem i moją twierdzą. Oddaję Ci każdy mój lęk, każde zwątpienie i każdą słabość. Ufam, że działasz już teraz i że nawet w tej chwili Twoja moc płynie przez moje ciało, odradzając je i przywracając zdrowie. Raz jeszcze, z całą mocą i stanowczością ogłaszam, że żadna choroba, żadna klątwa, żadne jarzmo ciemności i żaden ciężar nie mają już władzy nade mną ani nad moim życiem. Stoję bowiem całkowicie okryty zwycięstwem Jezusa Chrystusa, który przez swoją śmierć na krzyżu złamał wszystkie łańcuchy niewoli, unicestwił każde przekleństwo i otworzył bramę do pełnej wolności. Jego krew spłynęła, aby mnie oczyścić, a Jego zmartwychwstanie zapieczętowało każdą obietnicę, jaką Bóg dał swoim dzieciom. Dlatego wszelki duch choroby musi odejść, wszelki cień bólu musi się rozproszyć, a wszelki atak wroga musi upaść przed mocą imienia, które jest ponad wszelkie imię, imienia Jezusa. Jego prawda jest wieczna, Jego słowo nie zmienia się nigdy, a Jego obietnice są fundamentem, na którym stoję niewzruszenie. Przyjmuję to uzdrowienie, Panie, całym sercem, całym umysłem i całą duszą. Przyjmuję je nie tylko ustami, ale w głębi mojego ducha, wierząc, że Twoja przemieniająca moc działa już teraz we mnie. Niech Twoja obecność przenika mnie jak światło, które rozprasza wszelką ciemność. Niech Twoje życie wypełnia każdą komórkę mojego ciała. Niech Twoje święte imię będzie uwielbione w moim zdrowiu, w mojej sile, w moim chodzeniu i oddychaniu. Każdy oddech, który biorę, niech będzie hymnem chwały dla Ciebie. Każdy krok, który postawię, niech świadczy o tym, że Bóg mnie podtrzymuje. Każde słowo, które wypowiem, niech będzie świadectwem Twojej dobroci i miłosierdzia. W imieniu Jezusa Chrystusa, który jest lekarzem dusz i ciał, proszę, aby wszelka choroba została zniszczona w korzeniu, aby każdy ból został wymazany, a każda rana fizyczna, emocjonalna czy duchowa została zamknięta przez Twój dotyk. Panie, sięgnij do samego dna mojego istnienia. Dotknij mojego serca, mojej krwi, moich organów, moich kości i mojej duszy. Niech Twoje życie płynie przez moje żyły jak rzeka, przynosząc siłę, świeżość i odnowę. Niech Twoja łaska stanie się ogniem, który wypali wszystko, co chore, wszystko, co martwe, wszystko, co złe i pozostawi jedynie to, co pełne Twojej światłości. Tylko Tobie, Panie, należy się cała chwała i cześć. Ty jesteś Bogiem uzdrowienia, Bogiem uwolnienia, Bogiem wybawienia i Bogiem odkupienia. W potężnym imieniu Jezusa ogłaszam nad sobą pełne uzdrowienie, pełną odnowę, pełne zwycięstwo. Dziękuję Ci, że nie pozostawiłeś mnie samego w moim cierpieniu. Dziękuję, że słyszysz każde westchnienie mojego serca i że odpowiadasz jeszcze zanim zdążę wypowiedzieć prośbę.
Ty jesteś wierny teraz, jutro i na wieki. Pamiętajmy, że ręka Jezusa jest wyciągnięta nad nami nie tylko od święta, nie tylko w szczególnych momentach, ale w każdej chwili naszego życia. On walczy o nas nawet wtedy, gdy my nie mamy sił walczyć. On modli się o nas nawet wtedy, gdy nam brakuje słów. On podnosi nas, kiedy upadamy, i niesie, kiedy nasze nogi odmawiają posłuszeństwa. Dlatego wierzmy, że odnowa zdrowia zaczyna się już dziś, nie odkładajmy jej na jutro. Już teraz dziękujmy Panu za cud, który jest w drodze, i za błogosławieństwo, które zbliża się do naszego życia. Módlmy się nieustannie, rano, gdy wstajemy, wieczorem, gdy kładziemy się spać, w chwilach radości i w chwilach słabości. Tak jak trędowaty, który z ufnością upadł u stóp Jezusa, tak jak kobieta, która przedarła się przez tłum, aby dotknąć Jego szaty, tak i my musimy wytrwać w wierze i nie poddawać się mimo przeciwności. Taka wiara, która trwa pomimo burzy, otwiera niebo i porusza góry. Wiedźmy z niezachwianą pewnością, że Jezus słyszy każdy nasz szept, zna każde nasze zranienie i pragnie, byśmy byli całkowicie uzdrowieni. On jest tym, który opatruje nasze rany, koi nasze serca i przywraca nam siłę. Niech więc nasze modlitwy nigdy nie ustaną, niech nasza wiara nigdy nie osłabnie, a nasze serca nigdy nie przestaną wielbić Jego świętego imienia. Niech błogosławieństwo Boga wylewa się jak niekończący się deszcz na nasze życie. Niech Jego pokój otacza nas jak potężna zbroja, broniąc przed strachem i niepokojem. Niech Jego miłość ożywia nasze dusze i niech Jego moc uzdrawiająca działa w każdej części naszego ciała. Pozostańmy mocno zakorzenieni w wierze, abyśmy nigdy nie zostali wyrwani przez wichry trudności. Bóg jest z nami, Bóg jest w nas, a Jego obecność nigdy nas nie opuszcza. Drodzy bracia i siostry, jeśli te słowa dotknęły waszego serca, jeśli poczuliście choćby odrobinę nadziei i pokoju, jakie daje nam Jezus Chrystus, to zachęcam was, abyście pozostali z nami i byli częścią tej wspólnoty modlitwy. Subskrybując ten kanał, nie tylko wspieracie jego rozwój, ale także wchodzicie w przestrzeń, gdzie codziennie przypominamy sobie o Bożej miłości, Jego mocy i cudach, które wciąż dokonują się w naszym życiu. Każde kliknięcie, każda obecność i każde wspólne amen w komentarzach są świadectwem tego, że nie jesteśmy sami, że Kościół żyje w sercach wierzących i że wiara rośnie, gdy dzielimy się nią z innymi. Niech to miejsce stanie się dla was źródłem siły w chwilach słabości, światłem w czasie ciemności i przestrzenią, w której wasze serca zostaną podniesione na duchu. Subskrybując, dołączacie do rodziny ludzi wierzących, którzy razem modlą się, razem uwielbiają Boga i razem oczekują na Jego cuda. Wasza obecność ma znaczenie. Wasza modlitwa ma moc, a wasza wiara porusza góry.
Dlatego proszę was, kliknijcie przycisk subskrypcji, włączcie powiadomienia i pozostańcie z nami w tej drodze wiary i nadziei. Pamiętajcie, że każde świadectwo, każdy cud i każde wysłuchane wołanie staje się znakiem, że Bóg naprawdę działa. Nie zatrzymujcie tego tylko dla siebie, podzielcie się z innymi, aby jeszcze więcej osób mogło doświadczyć Jego dobroci. Ten kanał nie jest tylko miejscem publikowania treści, to duchowa przestrzeń, gdzie codziennie łączymy się w modlitwie i przypominamy sobie, że Bóg jest wierny i nigdy nie opuszcza swoich dzieci. Dlatego zostańcie z nami, bo przed nami jeszcze wiele modlitw, wiele chwil duchowego wzrostu i wiele błogosławieństw, które Bóg chce rozlać na nasze życie. Kliknijcie i subskrybuj i pozwólcie, aby wasze serca były nieustannie napełniane Bożym pokojem, radością i siłą. Otwarta książka, a na zakończenie chcę wam przypomnieć jedno niezwykle mocne Słowo Boże, które doskonale podsumowuje to przesłanie i które możecie nosić w swoich sercach każdego dnia. On to wziął na siebie nasze choroby i nosił nasze boleści, a myśmy go za ukaranego, zbitego przez Boga i umęczonego uważali. Lecz On był przebity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła na niego chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. Księga Izajasza 53, 4-5. Niech te słowa będą dla was tarczą i fundamentem. W Jego ranach jest nasze uzdrowienie, a w Jego imieniu nasza wolność i pełnia życia.